Instytut Podologii w Poznaniu zaprasza do wysłuchania podcastu na temat zdrowia stóp. Jest ze mną pani Julia Nowaczyk ponownie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry. I dzisiaj będziemy rozmawiać o jednej z najczęstszych dolegliwości podologicznych u pacjentów, czyli o wrastaniu paznokci.
Tak, dobrze tutaj pan zaznaczył, że jedną z najczęstszych, bo rzeczywiście pacjenci dość nagminnie się borykają z tym problemem i starsi, i młodsi. Także wydaje mi się, że to bardzo ważna i istotna kwestia do poruszenia. Chciałabym, żeby troszeczkę to było właśnie poruszone z perspektywy pacjenta, także osoba, która do nas po prostu przyjdzie, żeby wiedziała, z czym się spotka, jak można się na to nastawić, czy się nie nastawiać, po prostu byleby się nie bać, żeby troszeczkę ten temat rozjaśnić.
Mhm. Może na początku zastanówmy się, co to jest to wrastanie paznokci, no bo no, paznokieć jest wrośnięty w palec, prawda?
Mhm.
I, i kiedy to jest problem? Kiedy boli, czy wcześniej można zaobserwować już coś niepokojącego?
Powiem tak, wrastanie paznokci niekoniecznie zawsze musi się wiązać z bólem, e, ponieważ często na przykład takim pierwszym objawem jest samo zaczerwienienie, któremu nie zawsze muszą doskwierać dolegliwości bólowe. Wrastanie jest wtedy, kiedy na przykład część paznokcia podrażnia skórę, czyli na przykład wał, czy taką przednią część tego wału, czyli na przykład paznokieć jest zbyt mocno podcięty. I...
Jeszcze, jeszcze tak, żebyśmy mogli, żeby słuchacz wiedział, o co chodzi z tym wałem.
Mhm.
To, to jest po prostu taka boczna część obok paznokcia.
Tak, tak, tak. To są te boczne części paznokcia, yy, czyli po prostu powiedzmy takie, yy, jak się spojrzy na paznokieć, to po prostu właśnie te dwie boczne części skóry.
Mhm.
Także tutaj, no jak jest paznokieć też tak zagłębiony w tych powiedzmy rowkach między wałem a paznokciem, to często paznokieć niestety zbyt głęboko jest powiedzmy ustatkowany w tym, w tym wale i zawija się, właśnie są paznokcie też rurkowate.
Mhm. Czy zawija się, tak? Mhm.
Natomiast niekoniecznie zawsze paznokieć musi być zawijający się, ale na przykład podcięty zbyt krótko, bądź na przykład na jednym z jego boków pacjent, który podcinał paznokieć, zostawiał, zostawił sobie taki przysłowiowy kolec, czyli fragment paznokcia, który nie został podcięty i on na przykład, pacjent tego gołym okiem nie widzi, w sensie widać to, ale jakby się tam bardziej pogrzebało. Natomiast ten kolec wbija nam się, zrastając w skórę, która jest powiedzmy przed tym paznokciem, czyli ten, jakby to nazwać, tutaj przednią część tej skóry, czyli tam, gdzie odrasta nam wolna część, a my podetniemy to zbyt krótko i czasami ta część paznokcia, która nam utyka, w cudzysłowie, w wale, ona potrafi później się w tą przednią część skóry wbijać, tworząc na przykład stan zapalny i w efekcie powodując chociażby właśnie to wrastanie.
Mhm.
Też często i tutaj warto zaznaczyć, że nie zawsze na przykład ból przy paznokciu, bo, bo czasami nie ma zaczerwienienia i niektórzy pacjenci mogą przyjść i mówią, nie, nie ma zaczerwienienia, nie mam żadnego stanu zapalnego, a mnie boli. Czasami niestety pod paznokciami są odciski, które też tutaj warto wtedy skonsultować i zdiagnozować z podologiem, zobaczyć, jak to wygląda, podciąć odpowiednio paznokieć i na przykład taki odcisk usunąć. W efekcie już wtedy problemu i tego zjawiska bólu nie ma, nie występuje on więcej. Odcisk po prostu jest podpaznokciowy, on wynika z ucisku właśnie paznokcia na ten wał i przez taki ciągły ucisk czy noszenie zbyt ciasnego obuwia skóra zaczyna też, chcie, skóra chce się ochronić, obronić przed tym naciskiem, wytwarzając takie masy rogowe w miejscu, w którym teoretycznie i praktycznie one być nie powinny. I też tam gromadzi się, wiadomo, stary naskórek, czy jakieś inne zanieczyszczenia. W efekcie powstają odciski, które powodują ból. Ale to jest, powiedzmy, oddzielny temat. Chciałabym też to poruszyć, że pacjent, żeby nie, nie kojarzył zawsze bólu paznokcia tylko i wyłącznie z wrastaniem, które jest oczywiście najczęstsze. Natomiast czasami może być to też, przyczyną mogą być też odciski podpaznokciowe.
Mhm. Paznokieć cały odnawia się w ciągu sześciu miesięcy i mówimy o wrastaniu paznokci, dlatego że on ciągle rośnie.
Tak.
To nie jest tak, że mamy go i przez dwa lata jest taki sam, tylko on stale narasta, prawda?
Stale narasta, przez co może nawet potęgować to uczucie wrastania, bo jeżeli na przykład zostawiliśmy jakąś część, która drażni ten wał albo wbija się właśnie w tą skórę, to paznokieć odrastając będzie nam się coraz bardziej w tą skórę wbijał. Także niektóre osoby na przykład sięgają po pomoc do lekarzy P O Z-ów, czy lekarzy, czy chociażby idą na przykład na S O R, bo mówią, że to już jest taki ból nie do wytrzymania i tutaj też nie chcę kwestionować wiedzy lekarzy, bo ona jest ogromna, ale ni- niestety czasami lepiej udać się do takiego specjalisty, powiedzmy tylko od paznokci, który dobrze to zdiagnozuje, bo zdarzają się na przykład pacjenci, którzy przychodzą po lekarzu i informują, że dostali tylko maść na stan zapalny i wrastanie, gdzie nie ma usuniętego, nie ma usuniętej przyczyny wrastania, czyli wbijający się paznokieć w skórę. To jest tak, jakby ktoś miał wbitą igłę w rękę i nie wyciągnął tej igły, tylko stosował maści i mówi, kurczę, no problem mi nie znika. No to wiadomo, że tutaj trzeba...
Albo środki przeciwbólowe, tak?
Tak, środki przeciw... Ale jaki jest sens, skoro cały czas tutaj ten problem jest? Także tutaj czasami właśnie dobrze zgłosić się do podologa, który wytnie, podetnie ten problem i istotę e, aktualnego stanu i wtedy dopiero zacznie na przykład wyciszać ten stan zapalny, żeby to nie była taka droga nie w tą stronę, nie tymi etapami, którymi powinna być e, podążana, tylko żeby rzeczywiście udać się do podologa, kiedy taki problem się pojawia e, zobaczyć i zdiagnozować przyczynę problemu i rozplanować prawidłowe postępowanie, w tym e, w przypadku wrastania.
Mhm. No właśnie, co jest najczęstszą taką przyczyną? Bo już mówiliśmy o tym, że złe podcinanie na przykład płytki paznokciowej.
Mhm.
Co, co, czy to może być właśnie cukrzyca, nie wiem, czy jakieś inne choroby, czy, czy po prostu właśnie ciasne obuwie,
Um, po... Przyczyn jest wiele. Tutaj na pewno już parę pan z pewnością wymienił, ponieważ no właśnie tutaj może być zbyt ciasne obuwie w przypadku kobiet, na przykład chodzenie na bu- w butach na wyższym obcasie, czy w ogóle w butach na obcasie.
czyli wpychanie jak gdyby stóp, czy palców w taki...
No w takie na przykład buciki z noskiem powiedzmy, czyli takie, takie nie, że paluszki mają rzeczywiście taką przestrzeń, żeby rzeczywiście się jakoś w tym bucie ułożyć, tylko niestety często to są takie właśnie noski, takie, takie trójkątne i one niestety powodują takie ściskanie paznokci, w efekcie na przykład wrastanie.
Mhm. No właśnie. Trójkątne. Mhm.
Tak samo na przykład chociażby zła postawa stopy, bo często na przykład, nie wiem, płaskostopie poprzeczne, płaskostopie podłużne, czy chociażby na przykład zmiany w obrębie kostek, czyli supinacja, mogą powodować, bo to jest złe ułożenie stopy i to jest na przykład obciążenie, powiedzmy, tylko po wewnętrznej stronie stopy, czyli osoba, powiedzmy, ma te buty starte zawsze wewnątrz, ona też może później w efekcie predysponować do większej tendencji problemami na przykład wrastających paznokci. Także przyczyn jest wiele. Przyczyn jest naprawdę wiele. Rzeczywiście najczęstszą jest złe podcinanie. Często to jest po prostu też tendencja, bo niektórzy genetycznie już mają e, po prostu ładne, zaokrąglone paznokcie, które w efekcie mogą niestety zaokrąglone. Może nieładnie. Nie mówię tutaj o ładnych, rurkowatych, e, bo to już jest rzeczywiście tutaj duży, duży problem, ale wiadomo, że zawsze się na te paznokcie patrzy ładnie, żeby były takie zaokrąglone, nie całkiem płaskie. Natomiast to niestety później w efekcie może prowadzić też do problemów z wrastaniem. Także przyczyn jest wiele, naprawdę wiele, bo od nadpotliwości po, po zmiany hormonalne, niestety też u osób, które są pacjentami onkologicznymi, te paznokcie są twardsze, one właśnie mają tendencję do predysponowania w takie paznokcie rurkowate, które później niestety w efekcie są ogromnym problemem i ogromnym bólem też dla pacjenta i dyskomfortem. Także można by było wymieniać.
Mhm. Czyli najlepiej spojrzeć chyba na stopy rodziców, bo wtedy, wtedy będziemy wiedzieć, czy mamy genetyczne jakieś uwarunkowania do tego.
<laughs> Czasami tak. Jak najbardziej.
Mhm.
Jak, powiem tak, ja tu troszeczkę zrobię taki exposing. <laughs> Ja niestety też mam problem z wrastającymi, szewc bez butów chodzi, okej? Także ja niestety też z wrastającymi paznokciami mam problem i wiem, że tutaj jest to odziedziczone genetycznie. Także no rzeczywiście bardzo często, jeżeli na przykład mama czy tata się z tym borykali, czy nawet dziadkowie, bo, bo czasami to idzie co drugie pokolenie, To można mieć gdzieś tam, nie, to nie jest tak zawsze, ale można czasami gdzieś tam e, mieć później na te, taki wzgląd, względy, w sensie tak spojrzeć na tę sytuację, że rzeczywiście ja też mogę mieć później z tym problemy, więc czasami lepiej jest zacząć dbać wcześniej, niż na przykład bagatelizować problem, a później walczyć z tym, e, z konsekwencjami na przykład e, takiej urody.
Mhm. Mhm. To co możemy poradzić? Bo możemy właśnie jak gdyby samo, samo się zdiagnozować, tak?
Mhm.
Czyli zobaczyć, czy, czy to jest problem, czy tam nie ma zaczerwienienia, tak jak pani mówiła. No jak już boli, to już wiadomo, że trzeba szukać pomocy i wtedy się idzie najlepiej do podologa, a nie do lekarza, tylko po prostu do specjalisty od razu, do gabinetu podologicznego można od razu trafić i ten problem jak gdyby dokładniej rozwiązać, bo kosmetyczka też niekoniecznie, czy ktoś, kto jak gdyby kosmetycznie dba o nasze stopy, też niekoniecznie zauważy, jak ten problem wyleczyć, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli jakby jak usunąć przyczynę, a nie jak wyleczyć. No skutek może nam zaleczyć, ale
Tak, w sensie dziewczyny na przykład kosmetyczki, one też nie zawsze mają takie narzędzia. Często ta wiedza jest, ale niestety nie ma tych narzędzi. Czasami też może nie ma, nie ma umiejętności, nie wiem, nie chcę tutaj generalizować, natomiast często no niestety tutaj też są braki w sprzętach, które są używane, bo tutaj wiadomo troszeczkę inne cążki, troszeczkę inne cęgi. Także tutaj najlepiej zgłosić się od razu do specjalisty, który po prostu ma z tym styczność na co dzień, bo to jest dla nas taki chleb powszedni, jeżeli chodzi o te wrastające paznokcie. Na pewno każdy podolog miał z tym styczność i po prostu zdiagnozować i za- zacząć leczyć. Pacjenci zawsze się boją, że to będzie bolało, a co jeśli to wróci?
a co, nie będzie bolało?
Powiem tak, nie zawsze musi boleć. Często to jest taka chwila, ja na przykład um, zawsze tych moich, czy to małych, czy to dużych pacjentów staram się uspokajać, że to jest chwileczkę, poboli, ale później będzie już tylko lepiej. Zazwyczaj jak są te kolce, to jak się dotknie tak z przodu paluszka i ja się pytam, tu boli? Nie. Tu boli? Nie. A tutaj boli? <gasps> Tak, tu boli. I wtedy jak już wiem, w którym miejscu boli, to wiem też w głowie, że okej, tutaj muszę podciąć. I wtedy mówię, okej, szybciutko, e, zrobimy jeden ciach i będzie z głowy. I później jak pacjenta dotykam w to samo miejsce, z którego usunęłam ten przysłowiowy kolec, to pacjent mówi, Jezus Maria, już nie boli, bo ta właśnie przysłowiowa igiełka została wyciągnięta, czyli nie ma czynnika drażniącego. I pacjent mówi, no kurczę, super, po prostu taka szybka sprawa. Mamy też w swoim gabinecie takie miejscowe znieczulenie z lidokainą, natomiast tutaj pacjent też przy konsultacji musi nam sprecyzować, czy nie ma na przykład uczulenia na lidokainę, natomiast my możemy oczywiście takie znieczulenie.
To jest to samo, co w gabinecie stomatologicznym chyba, prawda?
Tak, jak najbardziej, tak.
Mhm.
To jest to samo znieczulenie, tylko że no właśnie miejscowe, także my nie, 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 ma, Nie wykonujemy tutaj żadnych wkłuć, psikamy po prostu, czekamy momencik, aż, aż ta skóra, po prostu powierzchnia skóry będzie delikatnie znieczulona i wtedy możemy działać. Natomiast nie zawsze jest to po prostu konieczne, bo, bo to jest też takie oczekiwanie. Nie zawsze jednak ta lidokaina tak idealnie to miejsce znieczuli, a czasami takie szybkie podcięcie to jest dosłownie chwila, moment i, i pacjent już odczuwa ulgę.
Mhm. No ale czasem zdarzają się takie sytuacje, że niestety no, takie zabiegi delikatne nie wystarczają i trzeba się udać czy do chirurga, prawda?
I trzeba wtedy, tak, do, do lekarza, do chirurga, no, także to wtedy jest e, zabieg rekonstrukcji wałów. My zazwyczaj jak przyjmujemy pacjenta, to powiedzmy obieramy z nim takie trzy drogi, e, bo planujemy całe leczenie. Bardzo często przed zabiegiem podochirurgii, jeżeli oczywiście, to zależy, czy jest ona konieczna, czy nie. Jeżeli mamy mocniejsze wrastanie, jak najbardziej informujemy pacjenta o konieczności wykonania zabiegu podochirurgicznego, ponieważ nie zawsze my właśnie taką delikatną podologią jesteśmy w stanie już e, załagodzić problem tymi naszymi delikatniejszymi metodami.
Mhm.
Tutaj nie chcę wchodzić głębiej w, w kwestię podochirurgii, bo będziemy o tym jeszcze rozmawiali.
No, bo będziemy mieli oddzielny odcinek na ten temat. Mhm.
Natomiast to jest jedna właśnie z takich opcji przy mocnych wrastaniach, czyli przy takich bardzo zaawansowanych, czy nawet troszeczkę mniej zaawansowanych, a problematycznych, czy długotrwałych, to wtedy to jest jedno z rozwiązań. Innym z rozwiązań jest to, o czym ja wcześniej powiedziałam, czyli podcięcie wrastania. Natomiast czasami samo podcięcie to nam tutaj nie pomoże, bo często paznokieć właśnie ma taką formę, powiedzmy, zaokrągloną, czyli jest troszeczkę głębiej osadzony w tych wałach. Wtedy musimy już sobie pomóc klamrami. Klamry mają na celu wyciągnięcie tego paznokcia z wałów. To polega na takiej zasadzie, że po prostu paznokieć w momencie, kiedy przez klamrę jest prostowany, to łożysko, czyli cała tkanka miękka, która znajduje się pod paznokciem, dopasowywuje się do tego nowo rosnącego paznokcia. I zawsze klamra działa od miejsca nałożenia w stronę macierzy. Macierz, czyli miejsce, z którego roś wyrasta nowy paznokieć. Dlatego też tak istotną kwestią są regularne kontrole przy, w przypadku klamer. Bo wiadomo, tutaj wcześniej poruszaliśmy kwestię, że paznokieć ciągle rośnie. E, także tutaj klamra założona, ona nie prostuje od razu paznokcia. Ona oczywiście działa na ten noworosnący paznokcie, noworosnący paznokieć, czyli ten, który wyrasta, ale trzeba też pamiętać o tym, że my mamy jeszcze ten paznokieć, który już nam wyrósł i on wzrasta. E, istotność kontroli polega na tym, że ten wzrastający paznokieć, on w dalszym ciągu będzie jednak troszeczkę zaokrąglony i Cały czas trzeba jednak pilnować tych boków, bo to, że mamy klamrę, to nie oznacza, że po prostu ten paznokieć jeszcze nie może nam tych wałów drażnić, skoro on dalej ma tą formę wkręcającą się. Dlatego my zazwyczaj kontrolę przeprowadzamy co trzy cztery tygodnie. One polegają na podcięciu paznokcia, wyrównaniu go i oczyszczeniu wałów, a także podklejeniu klamry, żeby klamra, która jest przyklejona do tej płytki, prawidłowo przez cały czas zabezpieczała ten paznokieć, żeby cały czas pełniła swoją funkcję, czyli prostowanie tego paznokcia i w efekcie dawała nam ulgę. Bo niestety klamry czasami no to jest <laughs> rzecz. Nie, nie wszystko jest niezawodne. Ona czasami może gdzieś tam odskoczyć, może spaść. Dlatego ważna jest też istotność kontroli w tym przypadku, żebyśmy my jako podologowie mieli kontrolę nad tą klamrą, że ona na pewno spełnia wszystkie swoje właściwości i funkcje, plus żeby ten paznokieć wzrastał w sposób prawidłowy i nie sprawiał pacjentowi żadnego dyskomfortu, bo my mamy przynieść ulgę i rzeczywiście zamierzone efekty.
Mhm.
Także to wszystko musi być kontrolowane.
No to ja jeszcze podpytam, co z tą klamrą, bo to rozumiem, że jeśli paznokieć cały wyrasta w ciągu sześciu miesięcy, no to co, będziemy sześć miesięcy nosić tą klamrę?
Mhm. Tak, w sensie te, klamra wzrasta nam razem z paznokciem. Ja bym powiedziała, że to jest taki aparacik ortodontyczny tylko na paznokieć, bo na przekór używamy tych samych drutów, co w ortodoncji. Kompozyt, którym zabezpieczamy tę klamrę na paznokciach, to nimi plombujemy zęby, także jesteśmy złodziejami od dentystów i stomatologów. Natomiast to jest taki mały aparacik na zęby na paznokieć i ten aparacik, tak to <laughs> nazwę, on wzrasta razem z paznokciem, także tutaj nie ma konieczności wymieniania klamry co zabieg. Klamra będzie wzrastała cały czas z paznokciem i na całym etapie wzrastania z paznokciem ona cały czas działa, czyli ona cały czas kontroluje, zabezpiecza ten paznokieć i pilnuje, żeby jednak ten paznokieć nie wrastał w tak, powiedzmy, intensywny sposób, jak na przykład wcześniej.
No ale dobrze, to taki aparat, to ja sobie wyobrażam, no to, to, jak, to jak się w tym chodzi? To znaczy buty można normalnie zakładać?
Oczywiście, że tak. Klamra, właśnie to jest o tyle fajne, że klamra nie sprawia żadnego dyskomfortu. Pacjent może robić z nią wszystko i nic. Tak naprawdę jedyną, jedyną zasadą, którą ja zawsze poruszam, to jest po prostu nie dotykać, nie grzebać, bo zawsze może gdzieś tam to odpaść. Natomiast pacjent nie ma z tego tytułu żadnego dyskomfortu.
Czy ona jest tak blisko przy palcu, tak?
Ona jest przyklejona dosłownie na paznokieć.
A to jest me- metalowa?
To jest klamra tytanowa.
Mhm.
Ona jest, to jest taki drucik przyklejony na takie powiedzmy dwie kropelki. Te kropelki, kropeczki właśnie z, z kompozytu, one znajdują się po jednej stronie wału i po drugiej stronie wału. To jakby sobie to tak wyobrazić, to bym powiedziała, że to jest taki drucik, który ma po prostu po dwóch stronach takie dwa oczka z kompozytu. Także to jest to po prostu taki drucik z dwoma przymocowanymi oczkami z kompozytu, które mają na celu stabilizować tą klamrę i utrzymać ją na paznokciu. Także to w żaden sposób nie, nie sprawia dyskomfortu u pacjenta. Dla pacjenta jest to nawet niezauważalne, Zauważyłam, że w innych gabinetach czasami nawet do tego jakieś cyrkonie naklejają, żeby to miało taki efekt estetyczny. Natomiast my się aż tak nie bawimy, to ma na celu przy-, rzeczywiście pacjentowi przynieść ulgę, ale już powiedzmy jakieś cyrkonie nie naklejamy. E, <laughs> różne cuda.
No, aparaty na zębach też mają różne właśnie.
Ale, ale tutaj to jest absolutny komfort dla pacjenta, także pacjent zazwyczaj mówi, że z tą klamerką jego życie jest po prostu inne, lepsze. E, klamerka jest i po prostu działa tak, jak, tak jak powinna działać.
Bo jeśli to wrastanie powodowało ból, to po założeniu takiej klamry ten ból od razu mija?
E, powiem tak, nim założymy klamrę, na początku musimy po prostu zdiagnozować, co jest przyczyną. Czyli jeżeli na przykład był stan zapalny, przed założeniem klamry zawsze musimy wyciszyć ten stan zapalny. Czyli podcinamy paznokieć, patrzymy, czy tam właśnie nie było e, źle podciętego paznokcia, czy na przykład tam nie ma jakiejś innej przyczyny wrastania. Na początek musimy wyprowadzić paznokieć ze stanu zapalnego. Czyli pierwszą wizytą zawsze jest podcięcie, zdiagnozowanie i oczyszczenie paznokcia. I dopiero jak wyczysi-, wyciszymy stan zapalny, dopiero wtedy możemy myśleć o klamrze. I wtedy terapia z klamrą jest prowadzona. Czasami po tym podcięciu już ten ból znika. Natomiast zaznaczam istotność tej klamry, bo niestety to, że ja podetnę teraz, to nie znaczy, że paznokieć nie odrośnie i za miesiąc znowu nie zacznie boleć. Klamra ma na celu długoterminowo zniwelować właśnie problem bolesności i w efekcie problem wrastania, czyli my mamy zaleczyć znowu tutaj przyczynę, nie doprowadzając do skutków wrastania.
Mhm. Czy coś jeszcze musimy powiedzieć o, o wrastaniu paznokci, tak żeby pacjent śmielej przyszedł do gabinetu, żeby się nie bał?
Po prostu, może <laughs> takie prosto, ale uważam, że, że celnie i trafnie nie bać się, bo to jest wszystko po to, żeby właśnie pacjent odczuł ulgę. My nie jesteśmy po to, żeby sprawiać ból. To ma być ulga dla pacjenta i, i strach ma wielkie oczy, co często wygląda strasznie. Klamry absolutnie nie bolą, także to też zaznaczę. Podcięcie to jest często chwila, a, a to wszystko jest tego warte i później może e, zaleczyć wrastanie na długie, długie lata, albo na przykład jeżeli jest to wrastanie mocniejsze, e, pacjent już gdzieś tam stracił tę nadzieję, to czasami, w sensie czasami, nie, nie niestety, tylko stety, ten zabieg podochirurgii potrafi ogromnie poprawić komfort funkcjonowania.
Mhm.
Też taką...
No i chyba, chyba lepiej wcześniej przyjść, żeby uniknąć tych zabiegów chirurgicznych, prawda?
Absolutnie.
Mhm.
Absolutnie. Czasami nawet jeżeli widzimy tendencję u swojej rodziny, to tutaj warto y, na przykład przyjść na taką konsultację ogólną, żeby zobaczyć, czy ja też nie będę się z tym borykał, borykała. Y, Rodzice ważne, żeby też patrzyli na stopy, pomimo że dzieci są już młodzi, dorośli, to często niestety te początki y, pielęgn- samopielęgnacji tych stóp mogą przyczyniać się do wrastania dzieci. Dziecku jest później głupio się przyznać, mamo, Zawaliłem sprawę, wrasta mi, wstydzę się tego. Także też kontrolować stopy swoich dzieci. I tak jak wcześniej też powiedziałam o kwestii złego ułożenia stopy, jakichś na przykład wad postawy, też taką istotną kwestią jest na przykład skorzystanie z wkładek, które później będą bezpośrednio dopasowywane do pacjenta. Także też często właśnie przyczyną jest zła postawa, skupić się na tych wkładkach i zaznaczam istotność wkładek, bo ona też później długoterminowo może poprawić komfort na przykład funkcjonowania i to, powiedzmy, to jest jedna z przyczyn wrastających paznokci.
Mhm.
My zaleczyliśmy skutek, czyli samo wrastanie, natomiast jeżeli przyczyną jest zła postawa stopy, no to warto pomyśleć o wkładkach, która później te skutki nam zniweluje, czyli właśnie wrastające paznokcie.
Mhm. Pani Julia Nowaczyk była moim gościem.
Zgadza się. <laughs> Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. A jeśli chodzi o chirurgię, to mamy oddzielny odcinek na ten temat, gdzie szczegółowo omówiony został taki zabieg. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy, że byliście z nami. Zachęcamy do subskrybowania naszego podcastu na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast i YouTube. Jesteśmy też na Instagramie jako Instytut Podologii. Po dodatkową dawkę wiedzy zapraszamy na naszą stronę internetową instytut podologii kropka p l. Zapraszamy także do zadawania pytań poprzez e-maila gabinet małpa instytut podologii kropka p l, na które z przyjemnością odpowiemy w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia!